Hej, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj pojedynek petard Achtung H1, rok produkcji 2016, 0,9 grama na petardę. Ultras Liberi, rok produkcji 2017, 1.3 grama na petardę. Thunder King P1000, 1,5 grama mieszaniny na petardę. Rok produkcji 2017. Zapraszam do oglądania. Ok, na początek sprawdzimy sobie, czy petardki Ultras Liberi, Thunder King i Achtung palą się w wodzie. Odpalimy sobie kilka pojedynczych sztuk i zobaczymy, jak to będzie działać. Ultras Liberi się pali. Ok, teraz H1 Achtung. Również się pali w wodzie. I ostatnia petarda Thunder King. Też się pali w wodzie. Na początek P1000 pod garnek. Teraz Ultras Liberi. No jasna dupa. Teraz Achtung pod garnek. I lecimy z luźnym nawalaniem.
Ok, witam Was w podsumowaniu tylko to petard. Z testów wypadło na to, że największą moc, jeśli chodzi o huk, mają petardy Achtung H1 z 2016 roku. Nie jestem pewien, czy są jeszcze inne wersje, ale z tego co wiem, to nie ma. Jest chyba tylko jedna partia tych Achtungów. Więcej nie widziałem, nie spotkałem się, żeby były, więc na razie pod lupę bierzemy tylko i wyłącznie wersję 2016 rok, 0,9 grama na sztukę, ale jeśli chodzi o moc wybicia garka, wydaje mi się, że petardka Ultras Liberi troszeczkę wyżej go podbiła. W związku z tym, że ma troszeczkę więcej prochu, ale raczej jeśli chodzi o huk, wypada nieco ciszej niż H1 Achtung. I petardka P1000, no niestety, ale to jest wersja z CE, która wypadła najsłabiej, aczkolwiek za cenę, normalną cenę jak się je kupić, czyli 12-13 zł za 36 sztuk, to jest to godna polecenia petarda. Aczkolwiek no, myślę, że lepiej dopłacić i kupić na przykład H1 albo Ultras Liberi niż kupować na przykład P1000 z C. Aczkolwiek każdy zrobi tak, jak uważa. P1000 wypadła najsłabiej z tych wszystkich petard, aczkolwiek również jest godna polecenia. I to tyle, jeśli chodzi o podsumowanie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.